Zrobiłem to.
Zrobiłam to.
Zrobiłam to.
Zrobiłem to. Pod słowem maker kryje się bardzo dużo różnych osób. Z jednej strony to może być rzemieślnik, ale z drugiej strony makerem jest tak naprawdę każdy z nas, kto budzi się rano i ma pomysł, żeby stworzyć coś, co będzie stworzone jego własnymi rękoma.
Tworzenie rzeczy to taki proces jednocześnie bardzo energetyzujący i bardzo wyciszający. To jest taka ogromna satysfakcja, która towarzyszy ci, jak kończysz jakiś przedmiot, zrobisz go od początku do końca. Czuję się taką sprawczość i spełnienie. Gotowe. Stowarzyszenie Robisz to to ekipa ludzi, którzy kochają tworzyć i kochają dzielić się tymi umiejętnościami z innymi. Dołączyłam do programu Maker Women, gdzie nauczyłam się tworzyć przeróżne rzeczy. Od druku 3D, stolarki, obsługi maszyn CNC i krawiectwa. Zdecydowałam, że to jest droga, która bardzo mi się podoba, więc dołączyłam później do stowarzyszenia i teraz razem tworzymy, razem przekazujemy wiedzę dalej.
Kształt takiego
Słuchajcie, chyba to mamy. Wgramy to na pendrive'a i pójdziemy. I to będzie, słuchajcie, wszystko wycinane w sklejce.
projektowanie, modelowanie, jak dzisiaj Piotrek wam pokaże, to jest coś bardzo prostego i mam nadzieję, że was trochę zarazimy tym.
Czyli dodajemy jakiś kształt, układamy płaszczyznę roboczą na przykład na dachu, wrzucamy jakiś inny kształt i znowu płaszczyzna robocza. Spróbujcie zrobić coś możliwie jak najbardziej szalonego.
FabLab jest dla mnie takim miejscem, gdzie po pierwsze mogę się podzielić tym, co już wiem. Na przykład to, że umiem projektować w 3D, a dostać od kogoś to, że ktoś umie szyć na maszynie i nauczyć się szyć.
W wolnym czasie lubię haftować przy użyciu hafciarki CNC. Hafciarka generuje specjalny kod i dzięki temu na naszej tkaninie może powstać wzór. Dla mnie to, że mogę przy użyciu właśnie maszyn, projektowania zrobić coś fajnego, to jest przede wszystkim takie poczucie misji. Gotowe. Stowarzyszenie Robisz to, to nie tylko my, to są też nasi wolontariusze.
Jestem wolontariuszem w Stowarzyszeniu Robisz to, które prowadzi FabLab i opiekuję się tą pracownią. Co dla mnie oznacza majsterkowanie? No, podążanie przede wszystkim za robieniem rzeczy po swojemu.
Wzorek jest najpierw na folii, przekładany na sito, a potem na co chcesz. Bycie maker woman to bycie kimś, kto umie robić różne rzeczy, a ja uważam, że człowiek powinien umieć posługiwać się rękami. Nie chodzi o to, żeby każdy sobie wszystko budował od początku, ale wydaje mi się, że fajnie jest wiedzieć, jak powstają rzeczy i jeżeli się zrobi coś, to bardziej się docenia generalnie przedmioty.
Tworzenie rzeczy samemu daje generalnie frajdę. Zdaję sobie sprawę, że być może nie dla każdego, ale warto spróbować. I to poczucie sprawczości, które osiągamy właśnie w momencie, kiedy uda nam się coś stworzyć, kiedy weźmiemy w końcu do ręki ten efekt pracy naszych rąk, on nie musi być idealny, bo to nie o to w tym chodzi.
Nie jest na środku.
Ale sam fakt, że mogliśmy zrobić coś samemu albo coś naprawić samemu, uważam, że jest czymś absolutnie wspaniałym. Za mną znajdują się organy z rur PCV i jest to tyle ciekawy instrument, dlatego że jest prawdopodobnie jedynym takim instrumentem na świecie. Znajdujemy się w pracowni CNC w FabLabie i będziemy dzisiaj frezować całkiem szalone rzeczy.
Robisz to teraz, w tej chwili, ale też nie samemu. Dlatego stąd stowarzyszenie. Każdy jest potrzebny w tym, bo jakby samemu nie jesteśmy w stanie ogarnąć jakby całej wiedzy, którą mamy wokół siebie, ale wspólnymi siłami jesteśmy w stanie stworzyć niesamowite rzeczy.
Zrobiłam haft.
Zrobiłam kalimbę.
Zrobiłem organy.
Zrobiłem to.